Siemanko, z tej strony Radzio, to jest kolejny odcinek Papers, Please i dzisiaj wrócimy się do dnia piątego, yy, ponieważ yy, był, był, w gazecie było, o jak widzicie tutaj, że Republia ściga celebrytę mordercę Vince'a Lestrada, którego my, yy, a dokładnie ja w poprzednim odcinku przepuściłem, bo nie zauważyłem, że to on, wiadomo. Pomyliło mi się, bodajże on był trzecim, trzecią osobą, która do nas zawitała. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Więc po prostu powtórzymy, może będzie y, jakaś za niego nagroda. Tutaj umieścimy jego imię i nazwisko. Następne. A, podstawowe zasady. Cudzoziemcy muszą mieć zgodę na wjazd, obywatele muszą mieć dowód osobisty. Bla, bla, okej. A więc tak, sześćdziesiąt dni praca. A cudzoziemcy... Aha, czyli okej. Okay. Już widzę, że nie zgadza się to. Niezgodność, przesłuchaj. Sprawdźcie raz jeszcze, aha. Dobra, następny. Ten koleś szybko poszedł już. Jakaś pani. Dzień dobry. Dwa tygodnie, czternaście dni. Um, tranzyt, okej, to się zgadza. Kobieta się zgadza. Y, Godiva Corin. Corin, Corin Godiva. Pani jest skąd? Mapa z Obristanu i Obristan jest tutaj. Merg, Mergeu, Mergerus, okej. Wszystko się raczej nie zgadza, la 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 la. Czemu patrzę na datę jak ostatnią, Boże. To musi być błąd w druku. No proszę pani. Błędy w druku to niestety nie u mnie, wiadomo. O, powtarzam się. Czy to będzie nasz pan? Dzień dobry, panie Lestrade Vince. E, dobra, stary, nie chcę z tobą gadać nawet. Okej, jesteście Lestrade Vince, cholera. Nie. Nie, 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 nie. Jeśli za niego będzie jakaś nagroda, to ja, ja chcę. Okej. Proszę, następny.
Dokumenty, proszę pana, pan o czymś zapomniał. Zasady, musi mieć paszport. Proszę. No, dziękuję bardzo. E, tak, Claudio Bry, Bryla, Bryla, Claudio, mężczyzna, Skal. To się zgadza, to się zgadza. E, kilka miesięcy odwiedzin, to się zgadza. To się zgadza. I tutaj. Chyba dobrze. Następne. Dokumenty poproszę. Cel waszej podróży. Nie mój wybór, nienawidzę ty. O Boże, kolejna szmata, która niby nienawidzi naszego pięknego kraju, a nasz kraj jest zarąbisty. Jestem tu przyjazdem, Korista City. Dobra, takie ziomki mają zawsze wszystko dobrze, wal się. Następny. No i widzicie. Dokumenty, proszę. Trzy miesiące, praca, to się zgadza, to się zgadza, to się... To jest k czy ch? A nie, to się zgadza. Kobieta. To jest kobieta, okej. No okej, miałem takie trochę wątpliwości. To się zgadza, to się zgadza, okej. Uznano, proszę, proszę, dalej. Dalej, następny. Dokumenty, proszę. Cel waszej podróży. Przyjeżdżam, długość pobytu, stoję tu przez kilka dni. Okej, a więc tranzyt dwa dni. To się zgadza, to się zgadza. Kobieta, Wedor, Sara. Nie zgadza się imię i nazwisko. O Boże, katar mnie złapał. E, odciski palców poproszę. To wątpię, żeby to się zgadzało, chociaż może naprawdę zmieniła. Okej, to wszystko jest zgodne. Zmieniła sobie naprawdę, okej. Jeśli pani sobie zmieniła, no to ja pani uznam, proszę. Sprawujcie się dobrze. Następny. To już mogę schować.
Dokumenty poproszę, mężczyzna dzisiaj. W końcu jesteśmy... Aha, czyli imigracja na zawsze, to się zgadza, to się zgadza. Raczej ci, co imigrują, mają wszystko dobrze, yy, bo zależy im na tym, tak? Trochę tutaj jest... Yy, Łaska mojej żony już tu za mną. O Boże. Dobra. Dokumenty proszę. Tak, ona nie ma tego. Przeszedł, przeszedł. Tylko nie wiem, co z tobą zrobić, kobieto. Wszystkie dokumenty już nie. Cudzoziemcy muszą mieć zgodę na wjazd. Proszę, błagam was. Dobra, ja jej wlepię pieczątkę, proszę bardzo, dziękuję wam. Nie zapomnijmy tego. I dostałem pieniążek. To się zbiera, tak? Dostaliśmy oczywiście upomnienie. No ale co dalej? Niech tam sobie, wiecie, z mężem pobalują w naszym kraju. E, dzień dobry. Tranzyt. Dwa tygodnie, to się zgadza. To się nie zgadza. Nie wiem, o czym mówić. Areszt. Won. No dobra. Następny. Dzień dobry. O Jezu, on wygląda jak mój nauczyciel od fizyki. Masakra. Imigruje do Arstotzki, dobra. Proszę, proszę. Oder Kruse! Co to jest za Oder Kruse jakieś? Panie skąd? Z Obristanu. A właśnie. O kurde, jak dobrze sprawdziłem. Paszport zawiera... Nie mam pojęcia, o czym mówicie. Areszt. Pa, pa. Dostaliśmy upomnienie i pieniążka. Spacja włącz tryb dochodzenia. O, to akurat jest spoko, bo szybciej możemy tryb dochodzenia i w ogóle. Więc tak, wszyscy u nas w rodzinie są ok, możemy ich ogrzać i dać im jeść. Tutaj mam pieniążka, jak widzicie, możemy ich mieć więcej. E, idź spać. Coraz mniej pracy, bla bla, upadł w grę. Bogacz już nie... Okej.
Idziemy do pracy. I co my tu mamy? Coś nowego? Raczej nie. Zobaczmy sobie, co tutaj wymyślili. Muszą mieć zezwolenie, okej. Okay. Przyjeżdżamy do pracy. Długość pobytu. Zostaje w Arstotzce przez miesiąc. Mężczyzna, zachodni Grestin. Mapa regionów, Kolechia. Zachodni Grestin. Mm, to się zgadza, ok. Patrykowski, Dragunow, Dragunow. To się zgadza. Patrykowski, Dragu, Patrykowski, Dragunów. To się zgadza. Praca, miesiąc. Miesiąc praca, to się zgadza. Ok. Wszystko się jak najbardziej zgadza. Proszę pańskie papiery. Sprawujcie się dobrze. Następny. Dokumenty, proszę. A pani jest całkiem podobna do tej, która była wczoraj. Przy czym do pracy zostaje przez pół roku. O proszę. Um, Okej. Różowe podziemie. Spełnij swoje fantazje, okej. Okay. Um, a więc tak, pani jest Karina, Karina, Aver, bla, bla, bla. Kobieta, to się zgadza. Praca, sześć miesięcy. Pół roku praca, to się zgadza. Okej. Wszystko się zgadza. Sprawujcie się dobrze. Pomóż mi, proszę. Co my tu mamy? Niejaki Daniel Lud... Ludum obiecał mi i siostrze dobrą pracę w Arstotzce. Nie ufam mu, boję się, że e, weźmie mój paszport i zmusi mnie do pracy w burdelu. Będzie dziś stał w kolejce. Proszę, zróbcie coś. Okej, to przesuniemy tutaj. Dzień dobry, panie Cook. Dż, panie Jeff Cook. O Boże, to co... Serio, stary. Jesteś kobietą czy mężczyzną? Tak stoi w papierach. No, co innego może ci stać, a raczej tobie akurat może... Nie, nie no, tobie może stać. Ops, ups, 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 ups. O, jeszcze wlepię, bo nie, nie stoi w... Nara, nara. Okej, następny.
Tranzyt. Długość pobytu. O, takie odpowiedzi lubię, dosłownie. Tranzyt, dwa dni, koniec. Ella, e, Eila tutaj jest... Um, mam dwa różne imiona. Odciski palców, kobieta. Proszę. Czy to jest podobne? Pseudonim. O kurde. O, jak zrobili. Eee, Okej, kobieta, zachodni Grestin, to się zgadza. To się zgadza, to się zgadza. Wszystko się zgadza, proszę pani. Uznano. Proszę, proszę. Następny. O, dziadzio. Dokumenty, serwus, druhu. Wróciłem. A teraz wszystko tip-top. Ach, dziadzio, dziadzio. Nie wszystko tip-top, bo teraz trochę się pozmieniało. I musisz mieć zgodny wjazd. <laughs> Żartownie z ciebie do mnie mówi. A, wszystkie dokumenty, pracownicy, obywatele. Aj, dobra, wlepię mu odmowę, papa. Łap. Ale masz surowe zasady, to świetnie, pracujesz dobrze. Ja szukam tego pozwolenia i wrócę. <laughs> Okej. Mam nadzieję, że nie przepuściłem Daniego żadnego. Cel waszej podróży, praca. To już sześć miesięcy. Irina, to się zgadza, to się zgadza, to się zgadza, tu się zgadza. Yy, sześć miesięcy, praca, to się zgadza, Irina. Marakowa, Marakowa, Irina, Irina, Marakowa. Bla, bla, to się zgadza, wszystko, la, la, la. Uznano, proszę bardzo, kobieta, bierz. Sprawujcie się dobrze, dalej, następny. Dzień dobry. A witaj, przyjacielu. To jest niezły... Aha, sa sam mi przypomniał, że to właśnie jego szukam. O, no okej. Stary, ty jesteś Dani Ludum. Dari, nawet ci powiem. Jesteście Dari Ludum? Oczywiście, przecież takie spo... Proszę bardzo. Co za syf. Dobra, to już mogę sobie odłożyć. Dalej, następne. Chce może ktoś? Chce pani? Nie, to nie. Dokumenty proszę. Cel waszej podróży przyjeżdżam do pracy.
Rok, praca, rok. E, to sobie też odłożę. Więc tak, Olga Guntiko, bardzo długie nazwisko. Okej, Olga. To się zgadza, to się zgadza. Rok, praca, cyferki się zgadzają. Kobieta. Oder Kruse, czy jest w Antegrii, Antegria, Antegria. Oder Kruse jest, Olga, to się zgadza. E, uznano, proszę, proszę, proszę. Sprawujcie się dobrze. Następne. Dokumenty poproszę. Długość pobytu. Trzy miesiące. Ok, to się zgadza, to się zgadza. Jurko City w Kolechi. Czy się Jurko City zgadza? Jurko City się zgadza. Odwiedziny, to się zgadza. O, tego nawet nie chcę. Dobra, to się zgadza. Nie chciało mi się po prostu czytać tak długiego imienia, więc proszę. Fajna czapka. Następny. Dokumenty poproszę. Czy pani to jest pani? Pani to nie jest pani. A, proszę. What, co jest? O Jezus. Kolejny z Kolechi, a potem się dziwią, że, że kolechionistów, czy coś w tym stylu. Ko... No ludzie z Kolechi nie przypuszczamy, no. Ja pierdzielę, masakra, dobra. Został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. O Jezu, żeby tą babę obsłużył jeszcze, to miał no, pieniądze na, na, na ogrzewanie, tak to... Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Tutaj macie jutrzejszą gazetę. No i pa pa.